Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku i jest to przekładanie Psalmopoeus Irminia L dwa, bo już przeszła wylinkę, nie wiem czy to on czy ona. I ogólnie e, dlaczego przekładam, ponieważ zrobiła się pleśń, a tego bardzo nie chciałem i nie wiem dlaczego się ta pleśń zrobiła. I ogólnie nie mam nic do gadania i jeszcze tak trochę spasłem tą y, Irminię, ale to muszę zmienić, żeby nie miała takiej dupy strasznej. No i nic więcej nie będę mówił, ponieważ wszystko widzicie na filmiku. Y, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema.
Walking down the street and you hear that heavy beat, can't help but walk your feet down all the way to your beat. People laughing and dancing all night long, and through the flashing lights you see the band playing their old song, and you wanna see the world through different eyes just for tonight, and you're hoping that this night will never end. You'll surrender if you feel the music fold around you and pull you into the light. Flower it takes away all strain and stress and turns it into light just for tonight. Walk your feet down.